Lipiec w Twoim ogrodzie. Włożyłeś tyle wysiłku, tyle nadziei, a pomidory wciąż zielone, a ogórki jakieś blade i bez smaku? Brzmi znajomo? Chodzi o to, że właśnie w środku lata Twoje rośliny wchodzą w kluczową fazę. I bez odpowiedniego odżywiania po prostu zabraknie im sił na dobry plon. Dziś zdradzimy główne sekrety lipcowego dokarmiania. Powiem Ci, jakie 7 najważniejszych warzyw potrzebuje teraz Twojej pomocy. I oczywiście zdradzę, jakim dokładnie koktajlem energetycznym trzeba je poczęstować, żeby w sierpniu zbierać plony wiadrami. Zostań z nami do końca, bo tam zdradzę najczęstszy błąd, który pozbawia działkowców połowy zbiorów. Wyobraź sobie, że twoje rośliny to sportowcy, którzy przebiegli pierwszą połowę maratonu. Wiosną i wczesnym latem aktywnie budowały mięśnie, zieloną masę, liście i łodygi. Potrzebowały do tego azotu. Ale w lipcu zasady gry drastycznie się zmieniają. Maraton wchodzi na prostą finiszową. Teraz cała energia powinna iść nie w liście czy łodygi, ale w owoce, warzywa korzeniowe i główki. Rośliny potrzebują zupełnie innego paliwa na ten ostatni zryw, a naszym zadaniem jest dostarczyć im je na czas. Na czele naszego rankingu król ogrodu, pomidor. Zgodzicie się, to podstawa każdego warzywnika, a od jego plonów często zależy nasze samopoczucie na działce. W lipcu pomidory wchodzą w swój najważniejszy i najbardziej wymagający okres. Spójrzcie tylko na swoje krzaki. Nalewają się na nich pierwsze owoce, a jednocześnie roślina wciąż kwitnie i zawiązuje nowe grona. Wyobrażacie sobie, jakie to ogromne obciążenie? Krzak pracuje w trybie non-stop na najwyższych obrotach. Żeby wytrzymać ten maraton, potrzebuje absolutnie wyjątkowego paliwa. Jeśli ze starych przyzwyczajeń dalej będziecie karmić go azotem, popełnicie poważny błąd. Co zyskacie? Bujne, ciemnozielone liście, silne pędy boczne, ale pomidory będą małe, kwaśne i będą bardzo długo dojrzewać. W lipcu najlepszym przyjacielem pomidora jest potas. To on, niczym wprawny logistyk, przekierowuje wszystkie cukry i składniki odżywcze z liści wprost do owoców. Im więcej potasu, tym słodsze, bardziej aromatyczne i mięsiste będą wasze pomidory. Potas dodatkowo pomaga uniknąć pękania owoców. Ale to nie wszystko. Nie zapominajmy o wapniu. Jego niedobór prowadzi do bardzo nieprzyjemnego problemu, który wielu z Was zna, suchej zgnilizny wierzchołkowej. To właśnie ta brzydka, ciemna, sucha plama na spodzie owocu. Dlatego idealny koktajl dla pomidorów w lipcu to przede wszystkim potas z dodatkiem wapnia. Właśnie taka mieszanka zapewni Wam plon, którym będziecie mogli się naprawdę pochwalić. Przejdźmy teraz do drugiego punktu na naszej liście, chrupiącego i soczystego ogórka. Zauważyliście, że w połowie lata ogórki nagle zaczynają kaprysić? Robią się gorzkie, wykrzywiają się w kształt haka, pędy zaczynają żółknąć, a zawiązków jest coraz mniej. Brzmi znajomo? Dzieje się tak, ponieważ ogórek to niezwykle żarłoczna i nienasycona roślina. Prawdziwy pracuś. Działa jak mała fabryka, nieustannie pobierając wodę i składniki odżywcze, by produkować wciąż nowe owoce.
Do lipca po prostu zjada wszystko, co najlepsze z gleby i zaczyna głodować. A co mu jest najbardziej potrzebne w lipcu? Ponownie potas. To właśnie potas odpowiada za ten charakterystyczny chrup, soczystość i brak goryczki. Pomaga roślinie prawidłowo rozprowadzać wodę i składniki odżywcze. Zapobiega też temu, by owoce były puste w środku, ale w przeciwieństwie do pomidora ogórek wciąż potrzebuje niewielkiego dopingu w postaci azotu. Ogórek musi stale rosnąć, wypuszczać nowe liście i wąsy. A to dlatego, że przyszłe owoce pojawiają się właśnie w kątach nowych liści. Bez azotu wzrost się zatrzyma, a to oznacza, że taśma produkcyjna owoców również stanie w miejscu. Dlatego idealną receptą dla ogórka w lipcu jest nawożenie potasem z niewielkim dodatkiem azotu. Zapewni mu to siłę zarówno do budowy zielonej masy, jak i do obfitego owocowania aż do przymrozków. A teraz porozmawiajmy o naszych ciepłolubnych gościach z południa. Na trzeciej i czwartej pozycji na naszej liście znajdują się bliscy kuzyni, papryka i bakłażan. Lipiec to dla nich prawdziwy złoty czas. Aktywnie kwitną i zaczynają formować owoce, na które tak czekamy. Ale to właśnie na tym etapie wielu ogrodników spotyka spore rozczarowanie. Kwiaty opadają, malutkie zawiązki żółkną i odpadają, zanim zdążą urosnąć. Dlaczego tak się dzieje? Odpowiedź jest prosta. Roślinie po prostu brakuje sił. Wyobraźmy sobie, że każdy kwiat to mały startup wymagający inwestycji, a główną walutą energetyczną dla tych inwestycji jest fosfor. To właśnie fosfor dostarcza roślinie energii potrzebnej do kwitnienia i do tego najważniejszego pierwszego kroku zawiązania owocu. Jeśli w glebie brakuje fosforu, roślina niejako mówi sobie: przepraszam, budżet na ten projekt się wyczerpał, zamykamy go. I po prostu zrzuca kwiat lub mały zawiązek. Ale sam fosfor to nie wszystko. Gdy owoc jest już zawiązany, do gry wkracza nasz stary znajomy, potas. To on odpowiada za jakość przyszłych zbiorów. Chcesz mieć paprykę o grubych, soczystych i słodkich ściankach? Potrzebujesz potasu. Marzysz o dużych, jędrnych, lśniących bakłażanach bez goryczy i pustych przestrzeni w środku? Znowu potas. Pomaga w gromadzeniu substancji odżywczych, dzięki czemu owoce są smaczne i piękne. Dlatego papryka i bakłażan potrzebują w lipcu właśnie takiego podwójnego wsparcia. Fosforu dla ilości i potasu dla jakości. Piąty bohater naszego ogrodu to niestrudzona cukinia. Albo, jak czasem żartobliwie mówią, podrzutek z działki. Wydaje się, że jest gotowa rosnąć wszędzie i owocować bez przerwy, tylko nadążyć ze zbieraniem. Ale to mylne wrażenie. Cukinia, niczym prawdziwy maratończyk, szybko łapie zadyszkę, jeśli jej nie wspierać na dystansie. Jej fenomenalna produktywność jest jednocześnie jej słabością. Wyciąga z gleby składniki odżywcze z niesamowitą prędkością.
O ile na początku lata wystarczało jej zapasów, to do lipca ziemia pod nią jest już mocno wyczerpana. Co dzieje się dalej? Roślina zaczyna wysyłać sygnały alarmowe. Można zauważyć, że końcówki młodych zawiązków zaczynają żółknąć, gnić i odpadać. To pierwszy i najbardziej oczywisty znak głodu. Cukinia po prostu nie może wykarmić wszystkich swoich dzieci. Jej, podobnie jak papryce i bakłażanom, życiowo niezbędny jest fosfor do tworzenia nowych owoców. I oczywiście potrzebuje potasu, żeby już rosnące cukinie były równe, zwarte i nie stawały się wodniste. Dlatego jeśli chcecie, żeby wasz cukiniowy konwejer pracował bezawaryjnie aż do jesieni, trzeba ją regularnie częstować kompletnym obiadem. Podstawą tego obiadu powinien być potas i fosfor. Takie wsparcie pomoże roślinie nie tylko zawiązywać nowe owoce, ale też doprowadzać je do pełnej dojrzałości, zachowując doskonały smak i jakość. Nie pozwólcie swojemu maratończykowi zejść z trasy przedwcześnie. Przedstawiamy królowa ogrodu, kapusta. Szczególnie dotyczy to jej odmian średnich i późnych, dla których lipiec to absolutnie kluczowy moment. Wiosną i wczesnym latem kapusta intensywnie budowała masę zieloną, te wielkie, rozłożyste liście, które potocznie nazywamy łopuszkami. Wtedy potrzebowała dużo azotu, ale teraz sytuacja się zmienia. Cała zgromadzona energia musi pójść nie w liście, a w środek, na formowanie zwartej, jędrnej i soczystej główki. Jeśli nadal będziemy nawozić tak jak wcześniej, możemy doczekać się olbrzymiej zielonej rozety, ale ze środkiem luźnym i pustym. Głównym architektem główki kapusty jest fosfor. To on daje roślinie sygnał. Koniec z rozrzucaniem liści, czas zwijać główkę. Fosfor stymuluje zawiązywanie i zagęszczanie główek. Drugi niezwykle ważny pierwiastek to potas. Odpowiada on za jakość. Dzięki niemu w liściach gromadzą się cukry, co sprawia, że kapusta jest słodka i chrupiąca. Potas sprawia też, że ścianki komórkowe są bardziej elastyczne i wytrzymałe. To kluczowe, bo przy gwałtownych wahaniach wilgotności główki, którym brakuje potasu, mogą po prostu pęknąć. Dlatego, aby jesienią zebrać idealne, zbite jak kamień główki, które będą świetnie przechowywać się zimą, w lipcu koniecznie przestawiamy kapustę na nawożenie fosforowo-potasowe. Takie dokarmianie to gwarancja, że wszystkie wysiłki włożone w uprawę rozsady i pielęgnację opłacą się z nawiązką. Siódmy, ostatni punkt ukryty przed naszymi oczami pod ziemią to marchew i buraki. Wielu uważa, że rosną praktycznie same, wystarczy je tylko w porę przerzedzić i wypielić. Ale to duży błąd. Właśnie lipiec to dla tych warzyw korzeniowych okres najintensywniejszego wzrostu. Działają wtedy jak małe pompy. Całą energię i składniki odżywcze pompują z liści w dół, żeby zgromadzić masę, słodycz i wszystkie cenne substancje właśnie w korzeniu, czyli tam, gdzie nam na tym zależy.
Jeśli nie wesprzemy ich na tym etapie, plony mogą być, cóż, rozczarowujące. Ale wiecie, co jest najgorsze? Zaszkodzić im złym nawożeniem. Dajcie im teraz dawkę azotu, a cała energia pójdzie w bujną nać. Pod ziemią zaś cieniutki, niewyraźny, a czasem wręcz włochaty korzonek. Żeby marchew wyrosła duża, kształtna i słodka, a burak był soczysty i pozbawiony jasnych pierścieni w środku, kluczowy jest potas. To on jest głównym dyrygentem, który kieruje transportem cukrów i składników odżywczych prosto do korzenia. Potas odpowiada za budowanie słodyczy i poprawia tak zwane przechowywanie, czyli zdolność warzyw do długiego leżakowania zimą. Ale jest jeszcze jeden cichy bohater, mały, ale niezwykle ważny dla tych warzyw. To bor. Niedobór boru to często spotykany problem. Buraki rosną wtedy z pustymi przestrzeniami w środku lub czarną, gąbczastą, tak zwaną suchą zgnilizną piętką. Marchew z kolei może być zniekształcona i niesmaczna. Dlatego idealne wsparcie dla naszych podziemnych skarbów w lipcu to nawozy potasowe z obowiązkowym dodatkiem boru. To jest ten ostatni szlif, który sprawi, że wasz plon nie będzie tylko jakiś, ale stanie się prawdziwym powodem do dumy. Ale co łączy te wszystkie warzywa i jaki główny błąd może zaprzepaścić cały wasz wysiłek? Błąd jest bardzo prosty. Kontynuowanie nawożenia roślin w sposób wiosenny, czyli nawozami z wysoką zawartością azotu. Otrzymacie bujne, mocne, ciemnozielone krzaki, ale prawie bez owoców. Roślina będzie, jak mówią ogrodnicy, iść w liście, kierując całą energię w rozwój zielonej masy, a nie w plon. Czym więc nawozić? Główni gracze lipca to potas i fosfor. I najprostszy, dostępny i skuteczny sposób, żeby je roślinom dostarczyć, to wyciąg z popiołu drzewnego. To prawdziwy eliksir urodzaju na środek lata. Przepis jest prosty. Jedną szklankę przesianego popiołu zalejcie 10 litrami wody. Dobrze wymieszajcie i zostawcie do naciągnięcia na dobę. Następnie podlewajcie pod korzeń w ilości około 1 litra na jedną dorosłą roślinę. W popiele znajdziemy zarówno potas dla słodyczy i wielkości owoców, jak i fosfor dla energii, a także wapń, który ochroni pomidory i paprykę przed suchą zgnilizną wierzchołkową. To proste działanie może wielokrotnie zwiększyć wasze plony. Podsumowując, lipiec to czas, aby zmienić nawożenie azotowe na potasowo-fosforowe. Zwróćcie uwagę na pomidory, ogórki, paprykę, cukinię, kapustę i warzywa korzeniowe. Prosty wyciąg z popiołu będzie dla nich najlepszą pożywką i pomoże Wam uzyskać bogate i smaczne plony. Dziękuję, że obejrzeliście ten film do końca. Jeśli był dla Was pomocny, proszę zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić nowych porad dotyczących pielęgnacji Waszego ogrodu. A teraz pytanie do Was. Jakie macie swoje, sprawdzone od lat przepisy na letnie nawożenie? Podzielcie się swoimi sekretami w komentarzach. Stwórzmy razem najcenniejszą skarbnicę ogrodniczych trików.